Cześć! W tym odcinku powiem Wam o czasie teraźniejszym w języku hiszpańskim, o formach i użyciach czasu presente de indicativo. Jest to czas teraźniejszy trybu oznajmującego, czyli najbardziej podstawowy czas, którego używamy, kiedy podajemy fakty i o czymś oznajmiamy. Sam w sobie jest bardzo łatwy i kiedy go używamy, jest dosyć oczywiste. Natomiast najważniejszą rzeczą w tym czasie, do której się musimy przyłożyć, jest odmiana czasowników i ich formy. W hiszpańskim mamy nie tylko czasowniki regularne, ale też nieregularne. O tym wam, o tym podziale powiem Wam troszeczkę później, bo on nie jest do końca oficjalny. Warto porządnie się nauczyć tych odmian już na tym etapie, bo później we wszystkich innych czasach te nieregularności mogą nam się pojawiać i mogą sprawiać problemy. No dobra, przechodzimy do odmiany y, czasowników regularnych. Podaję Wam tutaj tabelkę, w której macie końcówki. I co robimy? Jak mamy bezokolicznik, czyli czasownik zakończony na ar, er albo ir, odcinamy tą końcówkę, czyli wykreślamy sobie ar, er albo ir z tego bezokolicznika i zostaje nam sam rdzeń czasownika. Do tego rdzenia dodajemy końcówki według koniugacji, do której czasownik należał. Czyli jeżeli to był czasownik zakończony na ar, jest to pierwsza koniugacja, to bierzemy sobie z tabelki końcówki z pierwszej koniugacji. Druga r, trzecia ir. Ok, teraz czasowniki nieregularne. Tutaj już się sprawa trochę komplikuje. Pojawia się pytanie, skąd ja mam w ogóle wiedzieć, czy czasownik jest regularny, czy nieregularny? A odpowiedź na to pytanie jest dosyć prosta i oczywista, przynajmniej dla mnie. Otóż musimy się ich nauczyć na pamięć. Trochę tak jak w angielskim z nieregularnymi czasownikami, z tym, że w hiszpańskim ta nieregularność pojawia nam się już w temacie czasownika i to ona decyduje, do której gromady mamy go zaliczyć. Ale o tym trochę w innym odcinku. Dzisiaj tak najogólniej podzielę czasowniki nieregularne na całkiem nieregularne i częściowo nieregularne. Ale uprzedzam, że to nie jest oficjalna wersja. Część czasowników ma tylko oboczności i mimo to należą do czasowników regularnych. No ale skoro wprowadzają nam jakąś zmianę w odmianie, no to ja je wrzucam do jednego worka z nieregularnymi. W końcu chodzi o to, żeby się tego nauczyć.
No dobra, do podstawowych czasowników nieregularnych, takich całkowicie nieregularnych, na poziomie tym podstawowym należą te tutaj zaznaczone w tabelce. Ich trzeba się wykuć na pamięć. Formy znacie? To teraz użycie. Używamy go, kiedy mówimy o obecnym stanie rzeczy. Używamy tego czasu, presente de indicativo, kiedy mówimy, co w danym momencie się dzieje. Oglądamy filmik. Po drugie, używamy tego czasu, gdy określamy stany niezmienne. Podajemy jakieś fakty, podajemy informacje. Mieszkam w Polsce, jestem Polką. Po trzecie, używamy presente de indicativo, kiedy mówimy o prawdach ogólnych. Czyli na przykład Ziemia kręci się wokół Słońca. Tak, tak, nie pomyliłam się. Używamy go, kiedy mówimy o przyzwyczajeniach, o jakichś sytuacjach, które się powtarzają. Zawsze jest zadowolona, zawsze jest uśmiechnięta. Siempre está contenta. Może się odnosić również do przyszłości. I w takim znaczeniu przyszłym e, używamy go do zaplanowanych czynności, które mamy już w planach zrobić. Na przykład jutro mam zajęcia z angielskiego. Kolejnym użyciem tego czasu w odniesieniu do przyszłości są sytuacje, które z-, wydarzą się za chwilkę. Po hiszpańsku to się mówi presente de inmediato, czyli za, dosłownie za sekundę. Ya voy, już idę, idę. No dobra, tyle na dzisiaj. Form musicie się nauczyć, końcówki też są do wyuczenia na pamięć. Nieregularne czasowniki, od razu najlepiej się ich uczyć, żeby było wiadomo później, kiedy te nieregularne są tymi nieregularnymi. Jeżeli chodzi o użycia, mamy sześć podstawowych użyć w języku um, hiszpańskim w czasie teraźniejszym trybu oznajmującego, którego w zasadzie używamy na co dzień. To tyle, dzięki za obejrzenie i do następnego.